No zupełnie szczerze, <laughs> Maciej Małkowski to najciekawsze fragmenty tego spotkania pierwszej połowy. Akcja Dawida Nowaka, zablokowany przez Czabę Chorwata. Dawid Nowak w tej sytuacji.
Ale ładnie złamał do środka, uderzył po, po długim rogu. Tutaj był rzut, rzut, rzut rożny.
A tu popatrzmy. Janusz Gol, Tomasz Wróbel.
Raz.
Zobacz, gdzie jest w tym momencie Małkowski i jak tu pasywnie zachowują się i Błąd, i Rymaniak.
No właśnie, w tej sytuacji mamy pięciu zawodników Zagłębia, a trzech tylko zawodników Bełchatowa. I nie doszło do przerwania tej akcji. Tutaj.
Nie może być tak, że tutaj Małkowski ma czas na uderzenie, że może sobie, że może sobie na to pozwolić, a mógł, no i niewiele do powiedzenia miał Bojan Isajlowicz. Zresztą miał też uzasadnione pretensje do swoich kolegów z obrony.
Tak, no nie może tej sytuacji, żeby zawodnik na szesnastym metrze spokojnie wchodził w strefie obrony. Tutaj akcje.
A tutaj akcja z czterdziestej czwartej minuty. Błąd do Plizgi, Plizga strzela. Chyba powinien też nieco dokładniej Dawid Plizga przymierzyć.
Tak, gdyby ta, to uderzenie trafiło metr, półtora obok.
A widziałeś, ile tam piasku, jak uderzył?
Zgadza się, tak, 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 tak.
<laughs> To jest jeszcze jedna szansa dla Lubinian. Mate Lacic po tym rzucie rożnym uderza, broni Isajlowicz.
Tu tyłem do bramki, to, to w zasadzie to było takie pchnięcie. No a, rzeczywiście, ale, ale Isajlowicz był na miejscu.
To jest to niefortunne wybicie piłki przez Drzymonta, z którego skorzystałby Plizga. Co prawda nie na tyle, żeby zdobyć bramkę, no bo ten strzał minął jednak bramkę drużyny P G E G K S-u Bełchatów. Oj, tam piachu też trochę było.
Tak, widać, że Dawid Plizga chciał lobować, źle, nieczysto trafił.
A to akcja Plizgi z Pawłowskim, siedemdziesiąta pierwsza minuta. Pawłowski miał wszystko na nodze, no ale świetnie Sapela.
W dużym zagęszczeniu ładna kombinacyjna akcja Zagłębia, ale czytelny strzał, czytelny strzał. Gdyby ta piłka była troszeczkę podniesiona, być może by trafiła do siatki.
Szymon Pawłowski. To jest siedemdziesiąta siódma minuta.
To zrobił.
Trochę w tym przypadku, no ale najważniejsze, że Pawłowski ostatecznie zagrał w pole karne do Traore. Ten wypatrzył Bartczaka. Bartczak strzela jeden do jednego.
Tutaj Mateusz Bartczak wykazał się takim aptekarskim uderzeniem. Idealnie ułożenie ciała, odchylony do tyłu, przy, przy prawym słupku.
Bezradny Sapela w tej sytuacji. To Traore i Plizga, no i tu mieliśmy wątpliwości, czy nie należał się Zagłębiu w tej sytuacji rzut karny.
Na pewno, na pewno Plizga e, dziubnął tą piłkę, atak z tyłu był.
Rzut rożny dośrodkowuje Plizga. Mamy troszeczkę zamieszania. Piłka trafia ostatecznie do Mateusza Bartczaka. Tu jeszcze Traore, jest Rejna, Rejna strzela.